Dobrze, czyli już z prostytutek zrezygnowałeś, super, świetnie. I że miałem rację, że facet musi zdobywać. A dlaczego miałem rację, że facet musi zdobywać? No facet musi zdobywać. Powiem ci szczerze, naprawdę, słuchaj, jeżeli coś jest w porządku, jeżeli coś jest dobre, nie trzeba uprawiać do tego żonglerki intelektualnej. Czy chciałbyś, żeby na przykład twój syn wiedział, że chodzisz na dziwki? No niektórzy uważają, że nie ma z tym problemu, a niektórzy uważają, co chciałbyś, żeby, nie wiem, żeby, nie wiem, ludzie w twojej pracy wiedzieli, że chodzisz na dziwki? Nie, to znaczy, czyli to nie jest najbardziej taka pozytywna aktywność, jaką można wybrać. Ale fakt, no facet musi zdobywać, no. Nie oszukujmy się, no facet musi zdobywać i nie jest, nie ma, i no tak to jest stworzone. Tak to jest po prostu zwyczajnie stworzone i ten gatunek tej relacji jest już też inny. Ale żebyś chciał napisać na czacie, to dlaczego cię to przekonało, to fajnie, no. Że miałem rację. No słuchaj, no moim celem jest mówić tylko i wyłącznie prawdę, tak? Nawet jeżeli nie jest to do końca przyjemne. No bo ja szanuję moich klientów i dlaczego mam ich kłamać? Kurwa, rodzina ich okłamała, babcia ich okłamywała, są fajni, fajni. Matka ich kłamała w żywe oczy, że miłość ich na pewno znajdzie. Ojciec, kurwa, ich kłamał, że wystarczy być sobą. Kurwa, może w końcu chociaż ja będę tą pierwszą osobą, która w życiu im powie prawdę, jak coś naprawdę wygląda i da im szansę to ogarnąć. Żeby nie wylądowali w dupie. No. Czy to jest tak wiele? No chyba nie. Tak mi się wydaje. Że chyba nie. Ale wiesz. I to jest, no niestety, no jak ja słucham czasami, to jest właśnie i to jest właśnie takie gadanie, kurwa. I co jest najlepsze? Ci goście naprawdę myślą, że są, kurwa, sprytni. W filmiku mówiłeś, że tylko jeden taki przypadek miałeś. Stary, coś musiałeś pokręcić. Coś musiałeś pokręcić, albo mówiłeś o... Albo mi czegoś nie powiedziałeś, albo coś musiałeś pokręcić. Albo twój przypadek, albo czegoś nie wiedziałem i zbiegło się to z innym przypadkiem. Ale to nie jesteś jeden, więc zresztą ja to na to uczulam, stary, naprawdę, to nie jest też tak, że wiesz, spokojnie, jest was więcej. Ale to nie jest tak, że ja was w jakiś tam sposób obrażam, czy coś, albo się naśmiewam. To jest po prostu przykład dydaktyczny, żeby chłop w końcu, wiesz, że może twoje świadectwo pomoże innym tak naprawdę, wiesz, żeby nie robić głupot i tak dalej. I w końcu, wiesz, żyć godnie i... Bo to nie jest wcale żaden spryt, kurwa, naprawdę, to nie jest wcale żaden spryt.
I nie wiem, ja sobie nie wyobrażam, kurwa, iść do łóżka z kimś, który, że wiem, że ta osoba, nie wiem, jest, kurwa, zastraszana, że jak nie podzieli się, kurwa, kasą z jakimś alfonsem, to on ją najebie albo jej twarz potnie. Naprawdę? Naprawdę? Ja nie będę przykładał ręki, kurwa, do czyjegoś, wiesz, upadku, tak? Tak jak ostatnio się jakieś łebki się mnie zapytały, czy wiesz, czy ja im kupię alkohol, bo im się obywatel zepsuł. No. Zepsuł, kurwa. Ja powiedziałem, nie no, sorry, nie wspieram alkoholizmu. I tyle. Że jest coś złego? No nie, myślę, że nie. Nie wiem, czy nas tutaj nie chcę podawać niku, ale nie wiem, czy pan nasz tutaj drogi, który w końcu zaczął zdobywać panie. No widzisz, no słuchaj, no niech, powiem tak, niech twoje świadectwo nie pójdzie na marne. Sam napisałeś, że dobrze przestrzegam, bo zjebałeś sobie ostatnie lata życia, finanse i mental przez to, ale są jeszcze następne lata życia. Słuchaj, zawalczyłeś o siebie, spotkaliśmy się, bo pisałeś, że byłeś na szkoleniu u mnie. Fajnie, cieszę się. Daj sobie szansę, stary. No nie zawsze wszystko zrobisz w rok, pół roku czy dwa. Daj sobie szansę, naprawdę, bo z wielu rzeczy można wyjść, słuchaj. Wiesz, nikogo jakoś tak chyba specjalnie tam nie skrzywdziłeś. Ale to wiesz, słuchaj, no ludzie popełniają błędy. Ja też, kurwa, popełniłem różne błędy. No, ja też nie jestem tutaj bez winy i nie jestem święty. Ale dzięki Bogu, dzięki Bogu nigdy nie byłem prostytutki. Nigdy. Aczkolwiek kiedyś miałem 16 lat, to trafiłem na lekarza, który gadał mojej matce, że dobrze by było, żebym sobie poszedł. Rozumiesz? Lekarz, kurwa, lekarz. Na szczęście był lepszym chirurgiem niż, wiesz. No bo tam musiałem sobie tam coś ponaprawiać, tak? Bo było takie ryzyko, że byłbym bezpłodny już w wieku 16 lat. Ale płodny jestem. No, były takie sytuacje, były. No ja miałem z tym, kurwa, z tymi sprawami swoimi. Miałem różne przejścia. No dlatego teraz, jak mam okazję, jak tworzę sobie okazję, mam fajną dziewczynę na warsztacie, jestem z nią na warsztacie, Boże, za hamidło wychodzi, to korzystam ile wlezie. Pieprzę, jakby miał się skończyć świat. Oczywiście z uczuciem, z miłością też, bo jestem dżentelmenem, ale korzystam ile wlezie. Dobra, ostatnie 2 minuty. Jak będzie dobre pytanie, to ciutkę przedłużę. Ciutkę przedłużę. Najważniejsze to, żeby się, wiesz, nie katować. Nie katować. I doceniać. Doceniać, bo to jest naprawdę seks z miłości. Seks z kobietą, która chce z tobą kochać się, to jest kurwa...
Tak. Cycuś, pizdeczka, delikatesik. Jest elegancko, kurwa. 10 na 10 gwiazdka Michelin. I to jest coś pięknego, naprawdę. Seks z kobietą, która odpięła wroty i naprawdę pokazuje i pieprzy się z tobą, jakby walczyła o życie. To jest... Może... To jest też ten plus dziewczyn z trudnych rodzin. Ale kurwa, że one naprawdę pieprzą się, jakby walczyły o życie. No, w pewnym sensie często tak niestety jest. Może walczą o lepsze życie, ale staram się nie oceniać, stary, naprawdę, bo dobrze, że kobiety mają w tym kraju chociaż tak dobrze, naprawdę, że mogą, że my możemy prowadzić takie dyskusje i że one mogą wybierać, my możemy wybierać i możemy się dogadać. To jest naprawdę dobrze, to jest naprawdę dobra sytuacja. To jest naprawdę dobra sytuacja, że coś takiego jest, wiesz? Bo no bez tego no, byłoby trochę ciężko. Bez tego byłoby trochę ciężko nam tutaj wszystkim. Więc dobrze, że my mamy taką możliwość na to, że no, w ogóle rozmawiamy tutaj, tak, że się uczymy tej sztuki miłości, sztuki poznawania, sztuki radzenia sobie. Ja to rozumiem, ja też, słuchaj, wbrew temu, co ludzie mogą myśleć, ja nie jestem typem gościa, który co chwilę wali nową laskę, bo ja też mam jakieś zasady, też mam jakieś wartości i też mam inne rzeczy do zrobienia w życiu. Dobra, licznik minął. I mnie interesuje to, żeby coś w życiu też osiągnąć tylko. A nie tylko osiągnąć, a nie tylko, wiesz, biegać po mieście z kutasem. Ale wiadomo, to też jest kwestia organizacji czasu. No mówię, no teraz też to pracuję nad swoją głową, żeby odzyskać skupienie, większe skupienie, większe działanie, większą skuteczność. No i żeby też inne tematy w życiu ogarnąć na wyższy poziom. No. <clears throat> I cóż mogę rzec. Było miło, ale kończymy na dziś. Pamiętaj, co mówi? Co ja mówię? Pod tytułem tego filmu, że oglądasz na YouTube, klikasz 3 kropki więcej, masz opis i tam masz opcję współpracy, kursy. Czym chata bogata, tym rada. Chyba że będziesz oglądał to wideo na Instagramie albo TikToku, no to wtedy już musisz skorzystać z linku wklejonego w widocznym miejscu albo bio.